Do surówki z kapusty pekińskiej i ogórka konserwowego potrzebujemy pół główki kapusty pekińskiej wcześniej poszatkowanej, posolonej i odciśniętej, około 5 ogórków konserwowych pokrojonych, 2 pomidory pokrojone w kostkę, zieloną cebulkę, jedną cebulę pokrojoną w kostkę, 3 łyżki oliwy z oliwek, łyżeczkę bazylii, sól i pieprz do smaku. Do kapusty pekińskiej dodajemy ogórki, pomidory, cebulę, zieloną cebulkę. Przyprawiamy bazylią, solą i pieprzem. Całość polewamy oliwą z oliwek i dokładnie mieszamy. Surówka jest gotowa.